W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w bardzo popularnym telewizyjnym show w Szwajcarii wystąpiło dwóch naukowców prezentujących pewną naukową sensację. Udało im się uzyskać ze zwykłych zarodków popularnej paproci rośliny o formie wymarłej przed około stu pięćdziesięcioma tysiącami lat, znanej jedynie ze skamielin. Dzięki swojej metodzie potrafili wyhodować kukurydzę o krzaczastej formie z trzynastoma kolbami zamiast jednej i krzaczastą formę pszenicy o trzydziestu sześciu kłosach. Udało im się również z ikry zwykłego pstrąga tęczowego wyhodować ryby o prehistorycznej formie, wymarłej sto pięćdziesiąt lat temu, znacznie witalniejszej, której masa ciała była o około pięćdziesiąt procent większa. Ci naukowcy to Heinz Schürch i Guido Ebner, dwóch pracowników naukowych firmy Ciba Geigy. Otrzymali oni w latach osiemdziesiątych ciekawe zlecenie. Firma pracowała nad rozwojem nowego leku na zawał serca. Dla stworzenia możliwości testowania tego leku naukowcy mieli opracować bezinwazyjną metodę wprowadzania serca w sytuację stresową w celu wywołania zawału. Zdecydowali się wykorzystać w tym celu pole elektrostatyczne. Pole elektrostatyczne to pole elektryczne pomiędzy dwoma biegunami z potencjałem elektrycznym, pomiędzy którymi, kolokwialnie mówiąc, prąd chciałby płynąć, jednak odpowiednia izolacja uniemożliwia mu to. Podobne pole elektrostatyczne istnieje pomiędzy jonosferą a powierzchnią Ziemi. Można powiedzieć, że wszystkie żywe stworzenia na Ziemi żyją w polu elektrostatycznym. Wynika to z tego, że w jonosferze zagęszczenie elektronów jest wysokie, a na powierzchni Ziemi stosunkowo niskie. Siła tego pola wynosi około sto trzydzieści woltów na metr, ale zmienia się w zależności od pory roku. Podobno na wiosnę jest największa. Jego rozładowania znamy jako pioruny. Schürch i Ebner stosowali jednak znacznie wyższe napięcia rzędu około tysiąca pięciuset woltów na metr. Podczas eksperymentów na sercu szczura nie udało im się wywołać sytuacji stresowej, ale zauważyli, że frekwencja bicia serca dopasowuje się do frekwencji zmiany biegunowości pola. Metoda ta okazała się do pierwotnego celu koncernu nieprzydatna, jednak wynik eksperymentu zainspirował naukowców, aby przeprowadzać dalsze próby na innych żywych organizmach. Najszybciej dało się zaobserwować efekty na koloniach bakterii. Szybko zauważono, że szczepy bakterii poddane działaniu pola elektrostatycznego wytwarzają zupełnie inne substancje niż szczepy kontrolne. Naukowcy postanowili więc przetestować swoją metodę na zarodnikach roślin paproci. Rośliny, które uzyskali, nie miały już pierzastych liści, jak normalnie, tylko językowate i bardziej przypominały języcznik niż znaną narecznicę. Narecznica, jak i orlica pospolita to odmiany paproci, które są w Europie wybitnie powszechne. Języcznik to też odmiana paproci, jednak będąca na wyginięciu i stojąca pod ścisłą ochroną. Liście podobne do języcznika znajdowane są w skamielinach sprzed stu pięćdziesięciu tysięcy lat.
Wzbudziło to u naukowców podejrzenie, że działanie pola elektrostatycznego prowadzi do skoków ewolucyjnych w przeszłość, w zależności od organizmu o kilkaset do kilkuset tysięcy lat. Materiał genetyczny jednak nie ulegał zmianie, zmieniał się jedynie fenotyp, czyli forma ekspresji w kształcie rośliny. Prowadzi to do rewolucyjnego przypuszczenia, że dawne formy ewolucyjne mimo ewolucji nadal zapisane są w materiale genetycznym i przez działanie pola elektrostatycznego mogą zostać ponownie przywołane do ekspresji. Eksperymenty przeprowadzone na nasionach kukurydzy pozwoliły uzyskać rośliny o krzewiastej formie tworzące od siedmiu do nawet trzynastu kolb. Odmiany przemysłowo kultywowane posiadają najczęściej jedną kolbę, czasem dwie, maksymalnie, ale bardzo rzadko nawet trzy. Ze zwykłej pszenicy udało się uzyskać krzaczki od trzydziestu sześciu do czterdziestu dwóch kłosów. Kolby i kłosy są nieco mniejsze niż w odmianach kultywowanych, jednak uzyskana ilość ziaren znacząco przekracza te z roślin kultywowanych. Pszenica taka zawiera też znacznie więcej białka, przez co lepiej nadaje się do wyrobów piekarskich. Dzisiejsze rolnictwo zdominowane jest przez przemysł chemiczny. Na świecie istnieje tylko kilku monopolistów produkujących ziarno siewne. Produkowane są głównie odmiany hybrydowe, inaczej nazywane odmianami mieszańcowymi. Prowadzą one do plonów wyższych o około dziesięć procent, jednak materiał siewny musi być kupowany co roku na nowo, bo na skutek manipulacji genetycznej uzyskane ziarno jest w dużym stopniu lub całkowicie sterylne albo traci w następnym pokoleniu swoje pozytywne właściwości. Poza tym odmiany hybrydowe wymagają wyższych nakładów na przemysłowe środki produkcji, takie jak nawozy mineralne, regulatory wzrostu i pestycydy, znacznie większych niż w przypadku upraw odmian populacyjnych, czyli tak zwanych liniowych, wyhodowanych metodą klasyczną. Za pomocą pola elektrostatycznego udało się bez skrzyżowania i bez manipulacji genetycznej uzyskać rośliny znacznie odporniejsze na niekorzystne warunki otoczenia, dające plony o trzydzieści do pięćdziesięciu procent wyższe bez użycia pestycydów. Dalsze eksperymenty przeprowadzono na ikrze pstrąga tęczowego. Zwykłe pstrągi tęczowe znane z hodowli poruszają się wolno i są praktycznie oswojone. Pstrągi z eksperymentu są o jedną trzecią większe, silniejsze i bardziej mięsiste. U zwykłych pstrągów hodowlanych kolory są prawie nie do rozpoznania. Dolna i górna szczęka są bardzo słabo wyraziste, ich uzębienie jest często tylko śladowe. U ryb z eksperymentu uzębienie jest znacznie silniejsze i liczniejsze, a wybarwienie jest bardziej wyraziste. U dorosłych samców dolna szczęka ma kształt haka, jak u dzikich łososi. Pstrąg i łosoś należą do tej samej rodziny łososiowatych.
Firma Ciba-Geigy postanowiła to odkrycie opatentować. We wniosku patentowym firmy Ciba-Geigy czytamy: przedstawiony wynalazek dotyczy nowatorskiej procedury, która prowadzi do trwałych, użytecznych i pożądanych właściwości u ryb, które w innym przypadku są nie do osiągnięcia w ogóle albo tylko przy wielkim wysiłku. Dzięki prostocie tej procedury hodowla ryb morskich i słodkowodnych doznaje drastycznego polepszenia. Przede wszystkim odnotowano znacznie wyższy odsetek wykluć, którego wzrost przekracza sto do trzystu procent. Wyjątkowo znacząca jest też przeżywalność na rybku. Uwyraźnia się ona szczególnie wtedy, kiedy rezygnuje się ze stosowania medykamentów. Dodatkowo potraktowane tą metodą ryby przy identycznym karmieniu znacznie szybciej zyskują na wadze i wzroście i mogą szybciej zostać udostępnione do sprzedaży jako produkt spożywczy. Po zgłoszeniu patentu koncern zaprzestał dalszych badań w tym kierunku. Patent powędrował do szuflady. Naśladowanie zabronione. Dziennikarze śledczy programu telewizyjnego Państwowej Niemieckiej Telewizji z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego na próżno starali się o wywiad z przedstawicielem koncernu. Jednak krótko przed emisją programu otrzymali oni faks od rzecznika prasowego. W tym faksie koncern Ciba-Geigy szczerze wyznaje, że firma zaprzestała wszelkich badań w tym zakresie. Nie zostały też podjęte żadne dalsze prace naukowe, ponieważ nie są one zgodne z celami badań, na których skupia się koncern. Z tego samego powodu w przemyśle opartym na badaniach porzuca się wiele, często bardzo interesujących wynalazków, stwierdza dalej koncern. W biznesowym raporcie koncernu jasno jest napisane, że przedsiębiorcze działania koncernu są skupione na długotrwałym zapewnieniu egzystencji koncernu. Według dziennikarzy wdrożenie tej technologii wpłynęłoby negatywnie na sprzedaż środków chemicznych i mijałoby się z podstawowym celem firmy. Odkrycie naukowców Zürcha i Ibna było przełomowe i obalało wiele teorii dotyczących genetyki. Pokazali oni, że mimo ewolucji dawne formy nie ulatują z D N A na zawsze, ale przynajmniej część z nich pozostaje nadal dostępna i w razie potrzeby może zostać przywołana, aby organizm mógł się dopasować do zmian w środowisku. Istnieją pogłoski, że hakerzy próbowali wtargnąć do serwerów koncernu w celu wydobycia informacji i specyfikacji technicznych dotyczących odkrycia. To dzisiaj jednak nie ma znaczenia, gdyż patent po dwudziestu latach wygasł i syn Guido Ebnera, Daniel, posiada i rozpowszechnia informacje o omawianej metodzie. Mimo iż efekt przywoływania dawnych form żywych organizmów jest przez wielu uważany za naukową sensację, odkrycie zostało zignorowane przez naukę akademicką. Pan Daniel wystartował na własną rękę pilotażowy projekt w Burkina Faso.
Pszenica o krzaczastej formie nie jest kompatybilna ze współczesnymi maszynowymi metodami upraw w krajach wysoko uprzemysłowionych, jednak świetnie nadaje się na uprawy ręczne w krajach trzeciego świata. Rośliny są odporniejsze na ciężkie warunki środowiskowe, nie potrzebują chemii, a ich plony są o wiele wyższe. Część ziaren można też użyć do ponownego siewu. Projekt początkowo zyskał dużą popularność wśród tubylców, jednak na rynek szybko wkroczyli monopoliści z dziedziny produkcji nasion G M O i doprowadzili do zakończenia projektu. Mimo wielu podobnych projektów w Niemczech, Austrii, Włoszech czy Szwajcarii, które ukazały, że plony pszenicy są średnio o osiemnaście, kukurydzy o trzydzieści pięć, a kartofli o siedemnaście procent wyższe, metoda nie znalazła do dziś zastosowania na skalę przemysłową. Pan Ibna sprzedaje wprawdzie domowy aparat do ekspozycji nasion na działanie pola elektrostatycznego o nazwie Green Box, ale deklaruje swój patent jako open source i zachęca do samodzielnej budowy i własnych eksperymentów z omawianą metodą. W internecie, jak i na YouTube można znaleźć wielu naśladowców. Niektórzy są zachwyceni efektami, innym nie udało się dostrzec pozytywnych efektów. Ten youtuber na przykład twierdzi, że z nasion traktowanych metodą Ebnera już po trzech tygodniach z pięciu roślin wyrosły mu pięćdziesiąt dwa pomidory. Budowa urządzenia jest bardzo prosta pod warunkiem, że posiada się zasilacz i generator wysokiego napięcia. Reszta to dwie perforowane płyty metalowe, a pomiędzy nimi szufladka do nasion. Pan Ibna twierdzi, że przetestował już wiele izolatorów, ale plexiglas jest najlepszym. Tak więc szufladkę najlepiej wykonać z pleksji. Biegun dodatni, czyli plus, powinien być podłączony do dolnej płyty. Nasiona umieszczone na wilgotnym podkładzie powinny znajdować się w polu do czasu osiągnięcia takiego stanu kiełkowania, że można je przesadzić do ziemi. Pole elektrostatyczne powinno mieć od siedmiuset pięćdziesięciu do tysiąca pięciuset woltów na metr. Sugerowane wartości do odpowiednich roślin można odczytać z pokazanej tabeli. W opisie dołączam kilka linków do stron i filmów związanych z tematem. Są to strony obcojęzyczne, ale zawsze można użyć tłumaczenia Google'a. To tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo!